Szanowni Państwo, współczesny świat jest bardzo dynamiczny, bardzo gwałtownie się zmienia i kierunki tego rozwoju są bardzo trudne do przewidzenia. Sytuacja, w jakiej aktualnie znajdujemy się, jest tego nadzwyczaj wymownym przykładem. Ale bardzo ważnym zadaniem dla osób, które kierują instytucjami, w tym również uczelniami, jest jednak przewidzenie wyzwań współczesności i umiejętność odpowiedzi na te wyzwania w postaci oferowanych kierunków kształcenia oraz prowadzonych badań naukowych. Jeżeli chcielibyśmy się zastanowić nad tymi wyzwaniami, które postawi przed nami zapewne przyszłość, to chciałbym zwrócić Państwu uwagę na kwestię o, wydaje się, kluczowym znaczeniu, kwestie, o których być może troszkę zapomnieliśmy w ostatnich latach. Są to kwestie szeroko rozumianego bezpieczeństwa, szeroko rozumianej jakości życia. Z tego będą wynikały na pewno bardzo istotne kwestie, ale wydaje mi się, że będą one się bardzo mocno wiązały z czymś, co zawarte jest w szeroko rozumianej koncepcji czwartej rewolucji przemysłowej, która zakłada powszechną informatyzację, robotyzację, tworzenie systemów autonomicznych, przetwarzanie dużych zbiorów danych, internet rzeczy, internet urządzeń, maszyn, które będą porozumiewały się między sobą bez udziału człowieka. A zatem ten świat, który prawdopodobnie powstanie za 10 lat, to świat, który będzie zdominowany w dużej mierze przez sztuczną inteligencję. To świat, który będzie musiał zmierzyć się z licznymi wymogami, chociażby ze zmianami klimatycznymi. I to są te duże zjawiska i procesy, ale one zawsze będą się gdzieś koncentrowały w naszej okolicy. I wydaje mi się, że patrząc na inteligentne specjalizacje naszego regionu, w którym to regionie nasza uczelnia funkcjonuje, a przypomnę, że te specjalizacje to lotnictwo i kosmonautyka, właśnie jakość życia, informacja i telekomunikacja, jak również motoryzacja. W tym kontekście bardzo ważnego znaczenia nabiera zrównoważony, harmonijny rozwój naszej uczelni, tak abyśmy nasze aktywności umiejętnie potrafili ukierunkować na te zjawiska i procesy, które będą tworzyły się w otoczeniu, ale jednocześnie umieli powiązać je z inteligentnymi specjalizacjami regionu, abyśmy Trwale wrośli w jego aktywność i w jego potrzeby. Wydaje się, że bardzo ważnym aspektem tego, co się w przyszłości prawdopodobnie będzie działo i co wiąże się z tymi zagadnieniami, o których mówi czwarta rewolucja przemysłowa, będzie właśnie zabezpieczenie jakości życia, bezpieczeństwa człowieka przez unikanie jego kontaktu z sytuacjami niebezpiecznymi. Teraz, jak mamy właśnie określoną sytuację, widać też, jak mocno człowiek może być narażony nawet na te oddziaływania, których nie widzi. A zatem wiele z przyszłych tematów badawczych, wiele z przyszłych tematów, które uczelnia będzie musiała podjąć w najbliższej przyszłości, dopiero się właśnie krystalizuje i będziemy się musieli mocno przyglądać, aby efektywnie i skutecznie na nie zareagować.